Cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Leon. Dziś nagramy sobie test kolei wielkopolskiej. Zapraszam. Dobra, czekamy na nasz pociąg Koleje Wielkopolskie. Jesteśmy właśnie na peronie, jak widzicie. Yy, tak, przetestujemy sobie fotel. Yy, fotel, czystość, czy jest ciepło i toaletę. Takie cztery punkty to będą nasze. I cena biletu, no to tu będzie wam się wyświetlała teraz. Ile kosztuje bilet? Tak, opinie są dobre, jest kilka złych opinii, więc zobaczycie. Będzie dużo takiego kontentu, będziemy sprawdzać na pewno inne koleje. Robimy test fotela. Jeśli taką deseczkę, to tu ma jakby, o, jest wygodny. Ma stoliczek i jest naprawdę ładny. Czystość, jak widzicie, jest czysto i ciepło. Właśnie są wyłączone grzejniki. Nie, są włączone troszeczkę. No i tyle. Może znaleźć jakieś czteroosobowe albo dwu. Stoliczek. Niepełnosprawnych. Otwieramy drzwi przyciskiem. Dobra. Zamykamy drzwi. Fajne, jak widzicie, w toaletach jest... O, i nawet Dysona. W toaletach jest bardzo czysto. Przewijak dla niemowląt. Naprawdę. Czysty. W miarę. Tu masz dla niepełnosprawnych. No. Przycisk, żeby wezwać obsługę. S O S. Naprawdę fajny. Powiem wam szczerze, pociąg jest super.